Pokój, dobro, pokój, dobro. No, mam nadzieję, że dobrze przeżywacie majówkę. Dzisiaj trzeciego maja, a więc no, wspominamy Najświętszą Maryję Pannę, Królową Polski. No i dzisiaj w Słowie na dobranoc też kilka słów o Maryi. Pewna historia, pewna legenda, trochę bajka pewno, którą znalazłem u Bruno Ferrero. Nie chcę przez tą bajkę, bo to trzeba, muszę na początku dać takie zastrzeżenie, że ja nie chcę przez tę bajkę, przez tę historię powiedzieć, że Matka Najświętsza ma więcej do powiedzenia niż, niż Pan Jezus, niż, niż święty Piotr, niż wszyscy święci razem wzięci. Ale chcę powiedzieć, że kult Matki Najświętszej no, może nam pomóc. Zresztą jak sobie w internecie poszukacie, jakie są obietnice Matki Bożej skierowane do tych, którzy odmawiają różaniec, to zobaczycie, że rzeczywiście to odmawianie zdrowasiek może okazać się dla nas czymś niezwykle ważnym. Maria daje przepiękne obietnice tym, którzy odmawiają różaniec. Ale nie o różańcu dzisiaj będzie, ale o pewnym żołnierzu imieniem Piotr. Posłuchajcie, proszę. Żył kiedyś człowiek szorstki i odważny o imieniu Piotr, który był żołnierzem. Umiał posługiwać się rusznicą i szablą i odznaczył się w bardzo sławnych bitwach. Ale żywot żołnierza i ciągła walka w różnych stronach świata to niebezpieczne przygody. I tak pewnego dnia, w czasie szalonego ataku, żołnierz Piotr został śmiertelnie ranny. Tego samego dnia przybył do wrót raju. Zapukał energicznie. Święty Piotr pospieszył mu otworzyć. Młodzieńcze, czego sobie życzysz? Zapytał święty Piotr, zmierzywszy od góry do dołu czerwono-niebieski mundur żołnierza. Chcę wejść do raju, odpowiedział żołnierz. Jestem żołnierzem Piotrem.
Wy mnie z pewnością znacie, gdyż noszę to samo imię. Spójrzcie, ile medali mi przyznano. Pominąwszy skromność, jestem najlepszy. Walczyłem dużo, nawet zginąłem za moją ojczyznę. Uważam, że zasłużyłem sobie na raj. Widzę, widzę, zamruczał święty Piotr. Wasze imię jest najpiękniejsze ze wszystkich, bez wątpienia. Walczyliście dobrze, tak, tak. Ale wszystko to nie wystarcza. Muszę wpierw rzucić okiem do moich ksiąg. Święty Piotr wyciągnął grubą księgę z półki i zaczął czytać powoli stronę za stroną. Wszystko, co żołnierz zrobił, było zapisane w tej księdze. W miarę jak święty Piotr czytał, kiwał głową, szarpiąc swą długą, białą brodę i mruczał hmm, hmm, hmm. Zawartość księgi nie była zadowalająca. Zgodnie z tym, co było napisane i zgodnie z prawami, które regulują dostęp do raju, święty Piotr nie mógł absolutnie wpuścić tam żołnierza. Ale święty odczuwał wielką sympatię dla żołnierza, który nosił jego imię. Nie mogę posłać do piekła kogoś, kto ma na imię Piotr, myślał. Ale co mógł zrobić? Święty Piotr wezwał świętego Michała Archanioła, który nosił miecz i zbroję i wobec tego powinien okazać zrozumienie dla swojego ludzkiego kolegi. Ci dwaj rozmawiali i dyskutowali długo. Święty Piotr starał się znaleźć jakieś wytłumaczenie, by móc pozwolić żołnierzowi wejść do raju. Ale nie, ale nie, wykrzykiwał święty Michał. Nie możesz łamać regulaminu. Ten żołnierz nie może absolutnie tam wejść. Musisz go wyrzucić. Wówczas święty Piotr zwołał zebranie wszystkich najdobrotlivszych świętych. Był tam więc święty Józef, święta Tereska, święty Franciszek, święta Katarzyna. Ale nic nie udało się zrobić. Również ci święci kiwali głowami i twierdzili, że żołnierz Piotr nie był wystarczająco dobry, by wejść do raju. Potrzeba było czegoś więcej, by powstrzymać świętego Piotra. Bez wahania udał się do Jezusa i zaczął opowiadać mu o tym wszystkim, co dotyczyło żołnierza. Mówił mu długo i szeroko o jego odwadze, szlachetności, o tym, że umarł za ojczyznę. Jezus uważnie słuchał.
Ale właśnie wówczas pojawił się nieopisany hałas. Dwustu wściekłych i dyszących diabłów biegało po stopniach prowadzących do raju. Stój, stój! Krzyczały diabły, poruszając spiczastymi widłami. Ten żołnierz nie należy do raju, ten żołnierz należy do nas. Sprawy przybierały zdecydowanie zły obrót dla biednego żołnierza Piotra. Czerwone diablisko ukuło go widłami, szyderczo się śmiejąc: oto ten, który zawsze mówił świńskie diabły. Ale właśnie wówczas u boku Jezusa pojawiła się piękna Pani. To była Maryja. Miała w ręku wielką złotą księgę, którą wręczyła Jezusowi. Jezus wziął księgę. Miała setki stron i wszystkie były zapisane. Jezus zaczął je przeglądać. Jezus czytał, czytał, czytał. W końcu zwrócił się do Maryi i pięknie się jej skłonił. To był sygnał. Żołnierz Piotr mógł wejść do raju. To sama Maryja ujęła go za rękę i wprowadziła go tam, a święty Piotr uśmiechał się zadowolony. O wiele mniej były zadowolone naturalnie diabły. Udały się wściekłe do piekła, protestując: Maryja jest naszą ruiną, ciągle kradnie nam dusze, które do nas należą. Jeśli tak dalej pójdzie, będziemy bezrobotni. A święty Piotr nie posiadał się z ciekawości. Co też zapisano w wielkiej złotej księdze, którą Maryja podała do przeczytania Jezusowi. Gdy wszyscy radowali się znowu przybyłym, święty Piotr zbliżył się po cichu do złotej księgi i otworzył ją. Na każdej stronie wypisane były niezliczone zdrowaśki. Tysiące i tysiące zdrowaś Maryjo. Ilekroć żołnierz odmawiał zdrowaś Maryjo, Madonna zapisywała to w wielkiej księdze. To właśnie te zdrowaśki otwarły drzwi raju żołnierzowi Piotrowi. Tak, moi drodzy, tyle legenda, tyle historia. Jeszcze raz powiem, nie chcę tutaj powiedzieć, że Maryja ma więcej do powiedzenia niż Pan Jezus, niż, niż Pan Bóg, ale na pewno te obietnice, które daje Matka Najświętsza tym, którzy, którzy odmawiają różaniec, no, są takimi obietnicami dającymi nam nadzieję, że rzeczywiście nie opuści nas w chwili śmierci, że, że otrzymamy odpowiednie potrzebne łaski i za życia, i w momencie śmierci, żeby, żeby dostać się do raju. Dlatego zachęcam Was bardzo gorąco do odmawiania różańca. Tyle na dzisiaj. Życzę spokojnej, dobrej, błogosławionej nocy. Z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego.